Tu Goletka, wracamy z nowymi epickimi ofertami, które są na pewno przydatne. Kybel. Nie oddajemy kasy, gdy się rozpieprzy. Pieprzniczka gratis. 19,99. Czekoladoki. Wyprodukowane w Korei Północnej. Zrobione z łez małych dzieci. 4,99. YouTube Shorty. Są pełne nudnych trendów i cringe'u. Powoduje ADHD. 39,99. Kit Kat Kot. Zamiennik chińskich KitKatów. Kota możesz zjeść albo przygarnąć. 3,99. Burwoger. Ma w sobie gówno czekoladowe. Dostępne w McDonaldzie. 12,99. Sryphone 16. Idealny zamiennik nudnego iPhone'a. Możesz na nim oglądać tylko Goletkę i Mariankę. 19,99.